Another victory, Commander. I knew my faith in you was not misplaced. General,
We have pushed the Empire out of much of the motherland, but we will never win this war without our navy. We need to recapture our port at Vladivostok.
why don't we assign the young commander to that task?
Don't be ridiculous, Cherdenko. The Empire has a massive force there. This is not an operation for a novice. We need someone with vast experience.
I have full confidence that the commander will be victorious.
I don't share your confidence.
I appreciate your point of view, General, but this is not your decision.
Yes, you have made that quite clear.
Commander, the General was correct about one thing. We need our navy if we are going to win this war. Destroy the Imperial forces occupying our port.
No, więc cóż, witam was w kolejnym odcinku, już trzecim z Red Alert 3. I od razu przepraszam was za to, że wczoraj nie było odcinka, ale miałem pewien problem z odpaleniem gry. No ale za to was bardzo przepraszam. Dzisiaj to wrzucam oraz będzie odcinek jutro i wracamy do normalnego wrzucenia odcinków, tak jak było to wcześniej. Więc zacznijmy.
The Empire...
The time has come to drive the Empire of the Rising Sun from our soil.
No, to jest dopiero, teraz się dopiero będą zaczynać misje, kiedy będą odcinki jednak dłuższe.
Before attacking the port, you'll need to take this forward island and build a base. Good luck.
Pleased to meet you, comrade. My name is Jana. I will be supporting you today with the most loyal force in the Union. Let us take back our port now from the impudent Japanese.
No.
New objective received. Enemy units detected. Enemy base detected.
Okej. Teraz tak, żeby tutaj akurat przejmujemy wyspę. Widać zresztą. Jeżeli myślicie, że to jest całość mapy, to się przekonacie, że nie.
A unit is under attack. Unit lost. Our ally is under attack.
Dirty dog! Show me what to do. Field promotion, here I come. We march to victory. Who's with me?
At last, real battle! For the Union!
A unit is under attack.
Who's with me? The enemy's here!
Reinforcements have arrived.
Moving!
Heavy casualties detected. We are releasing our Stingray amphibious strike craft to your command.
So this is war.
No.
Stingray, we are going. Movers activated. Flip the switch!
I jeżeli można zauważyć, to Rosjanie mają, znaczy no, mają manię na punkcie wieżyczek Tesli.
Clean.
Będą również wieżyczki Tesli montowane na czołgach, jako wieżyczki obronne, montowane ogólnie na wszelkiego typu pojazdach.
A unit is under attack.
Yes. Reset position.
A nie zauważyłem to.
Objective complete.
Jeżeli chcecie wiedzieć, to te wieżyczki mają potworne obrażenia.
Enemy units detected.
They can stay up forever. With great pride.
New objective received.
These lands shall suffice. Prepare the grounds. Target's clean. Stingray. Where do you like to go? A little cruise?
Cannot deploy here.
Listen up, everybody. Okay, from here we can reclaim soil of Mother Russia from these imperial pretenders.
Okej. Więc teraz zaczynam rozbudować. To jest nasza kwatera główna, w której budujemy. Na początku możemy budować generator, koszary, rafinerię i stocznie.
Construction complete. New construction options.
To jest dopiero pierwsza misja, więc tylko te budynki możemy wybudować.
Building. Please note you are sharing income with your co-commander. Any resources you collect will be split evenly between the two of you.
No. Tutaj są składowiska ze złotem, przynajmniej ja to tak nazywam, kopalnia rudy. Żeby wydobywać surowce, to trzeba postawić obok niej rafinerię.
Construction complete.
Jak sami widzicie, co zrobiłem.
New construction options. New bonus objective received.
Teraz będzie taki zbieracz rudy zbierał tą rudę.
Building.
No. Tutaj jak na razie nie możemy budować wieżyczek Tesli.
Building. Construction complete. Building.
Ready for the collection.
I tutaj mamy zakładki. A każda zakładka działa oddzielnie.
Construction complete.
Czyli jeżeli tutaj budujemy na przykład generator, a tutaj oddział strażnicze, to to się będą budować w tym samym czasie.
Building. Cancelled.
Ok. I teraz.
Building.
Jeżeli chcecie obracać budynkiem, to musicie przytrzymać i teraz możecie postawić.
Cannot deploy here.
Musicie przytrzymać.
I am ready if you're ready.
Building.
Więc jak na razie trzeba się rozbudować. No.
Construction complete. New construction options.
Wiem, że to jest teraz bardzo nudne, ale trzeba zrobić.
Building.
A na przykład wam powiem, że każda nacja ma różny sposób budowania.
Construction complete.
Na przykład właśnie Rosjanie mają, że
Construction complete. New construction options.
budują od razu, jak to powiedzieć.
Magnetic satellite ready.
No.
General Krukov wouldn't be disappointed if you were defeated, comrade. Such a failure would reflect badly on my leadership, and he would use that perception to bolster his power. Prove him wrong.
Więc wracając. Rosjanie budują tak jak tutaj widzieliście, czyli najpierw stawiamy budynek podczas kiedy on się buduje. Alianci mają, że
Battlefield expanded.
w początku budują w zakładce,
Enemy base detected. New objective received.
dopiero później stawiają tak szybko,
Our ally is under attack.
a
Circuit's clean. Sir.
ci
Any volunteers?
Imperium Zachodzącego Słońca działa w ten sposób, że buduje pojazdy, które się rozbudowywują i tworzą budynki.
Building.
No.
Training.
Staram się teraz to zrobić jak najszybciej, więc zrobię
Building.
Batteries fully charged.
jeszcze jeden generator. No i tak przy okazji ta jednostka nowa płaszczka właśnie ma
Batteries fully charged.
Construction complete.
impuls Tesli.
Enemy units detected.
No. Oraz może się poruszać, jak wcześniej pewnie prawdopodobnie zauważyliście, po loadzie.
Batteries fully charged. Conversion all set.
Bardzo fajna jednostka.
Enemy base detected.
Batteries fully charged. Bullfrog is here for you.
Okej, ja tutaj sobie stawię tutaj.
The weather's nice today. Batteries fully charged.
Building.
Teraz drugie koszary przydadzą.
Enemy units detected.
How is everything?
Conscript training finished.
Building.
I got transport right here.
Construction complete.
Conscript training finished.
Okay, but then I rest. I'm innocent, I swear.
Conscript training finished.
Bullfrog Transport open for business.
Conscript training finished.
Bullfrog Transport. Yes? No problem. Where do you like to go? Yes?
Conscript training finished. Huh? Me? We serve glorious Union.
Bullfrog Transport open for business.
I supposed to do something? This is nice coat.
Training.
Okej, więc
Enemy units detected. Training.
z misiami.
Insufficient funds.
No, zabrakło nam pieniędzy.
Bullfrog Transport open for business.
W tym przypadku rubli.
Doing my time.
Conscript training finished.
Żeby trochę zyskać rubli, to przestanę tworzyć ropuchy.
On hold. Cancelled.
Conscript training finished.
Doing my time.
Jeżeli chcecie wiedzieć, to za wyprodukowanie jakiejś
Conscript training finished.
Insufficient funds.
jednostki zabiera nam na początku jakąś określoną wartość pieniędzy i po czasie
Flak trooper doing my time.
Conscript training finished.
Flak trooper doing my time.
zjada, znaczy no, wykorzystuje pieniądze, się wyprodukuje.
I made Premier training finished. As fast as I can.
Flak trooper doing my time.
Insufficient funds.
Teraz szykuję sobie armię desantową, jak
Of course.
How is everything?
pewnie zauważyliście.
I got transport right here.
Enemy units detected.
Yes? Where do you like to go? Who needs a ride?
Flak trooper doing my time.
Insufficient funds.
I will show you around.
Conscript excited to fight.
You're gonna make me doing my time.
Okej.
Enemy base detected. Our ally is under attack.
Flak trooper doing my time.
I got transport right here.
Insufficient funds.
Więc jak widać, nie starczyło mi transporterów.
Our base is under attack.
Flak trooper doing my time.
Ale się już mówi trudno.
Coils standing by.
Mawiają.
Flak trooper doing my time.
Więc tak. Teraz. Buduj system obrony, bazy. Dobra, to najpierw
Building.
trochę systemu obronnego zrobię. Dopiero później, ponieważ tak każe quest poboczny.
Building.
A jak wiecie, ja będę się starał robić wszystkie questy poboczne.
Bullfrog Transport open for business.
No i przy okazji
Construction complete.
wszystkie moje jednostki
I supposed to do something?
Enemy units
są
We've been in
detected.
właśnie już załadowane w transporter.
Gulag.
Więc tak.
Building.
I'm ready if you're ready.
Sobie też moje wszystkie jednostki trochę przesunę.
That should work.
Będzie mi łatwiej.
Przy okazji dorobię kolejny generator.
Building.
Tu mam jeszcze jednostkę.
Someone's gonna pay.
Construction complete. Bonus objective complete.
Okay.
A unit is under attack.
Zrobiłem już sowy quest.
Good work. Those defenses will help keep your base safe from enemies.
Dobra, więc teraz dajemy naszemu sojusznikowi, żeby atakował tu.
We will take the area and drive them back.
Everything's stable. Circuit's clean.
Enemy base detected.
Any volunteers?
Enemy units detected. Our ally is under attack.
Ponieważ dostaniemy pancerniki. To się nam bardzo przyda.
A unit is under attack. New bonus objective received. Unit lost. New objective received.
No i zaczął w końcu lecieć świetny soundtrack.
The Take Position Command will order your co-commander to help cover designated areas on the battlefield. The dreadnoughts have been recovered.
Mam nadzieję, że go słyszycie dobrze.
They should be able to outreach the Imperial defenses.
Więc teraz dostaliśmy pancerniki.
Dreadnought in take. With these warships, we can retake Vladivostok.
Można nazwać je wodnymi działami samobieżnymi.
Reinforcements have arrived. Enemy units detected.
Bullfrog transport.
Teraz trzeba wysłać nasze płaszczki tutaj,
Our base is under attack.
Out here?
ponieważ tutaj zaczęli atakować.
Where do you like to go? Okay.
A ja teraz robię tutaj, wysadzę całą moją piechotę,
We had a good time, yeah? I got transport right here. Here we go. Bullfrog transport. Where do you like to go?
Just wait till I get these chains off.
Our base is under attack.
żeby zniszczyła te generatory.
Everything's stable. We're going. Yes. Get the coils ready.
A unit is under attack.
Czy w sumie to mogłem tego użyć, ale jestem leniem, mi się nie chciało, jak widać.
Unit lost. Select target.
We have cleared the way and taken the area.
Okay, udało się to zrobić. Teraz trzeba to zniszczyć.
Bonus objective complete.
Ok. Teraz można zniszczyć ten oto hangar. No i naprawdę ja was proszę, żebyście mi napisali, o czym mam rozmawiać podczas odcinka, ponieważ nie wiem o czym, jak sami słyszycie, gadam.
A unit is under attack. Objective complete.
Czy nie powiem, że bzdury, ale no nie mam zbytnio na jaki temat się powiedzieć.
Enemy units detected.
Sniveling Imperial cowards, get off our land!
Okej.
Seafaring Patriot.
Teraz tak.
Celniki niech się zajmą tym działem. Znaczy działki. Moje jednostki niech wejdą do...
A unit is under attack.
Dobra, już są tu.
Unit lost.
Teraz poborowym zamienię atak na koktajl Mołotowa, ponieważ będą więcej zadawać obrażeń budynkom oraz pojazdom.
Enemy base detected. A unit is under attack.
A jak ja widzę, że mam tyle pieniędzy, to zacznę szkolić dodatkowe jednostki.
Training. Training.
Oraz tutaj.
Building.
Circuit's clean. I am ready if you're ready.
Przy okazji wyślę płaszczki oraz transportery wyślę tutaj.
A unit is under attack.
Jak widzicie, to jest jak na razie przygotowywanie do zbierania armii.
Unit lost.
Gdzie atakuje on tam.
A unit is under attack.
A ja chcę, żeby zaatakował tutaj.
Our ally is under attack. Enemy units detected.
Chociaż wiecie,
Coils standing by. Everything stable. Coils standing by. Retract the movers. Okay.
moja pojadą tutaj. Czy płyną, przepraszam.
Supermagnetic satellite ready.
I will show you around.
Teraz załadujmy naszą armię.
Ready to fight for Union. I'm a Premier proud. Have we won yet? Yeah, good to see Russian faces again. We can fix up your structures. No problem. I once was professor.
Okej. Tutaj mamy teraz inżyniera, który może zajmować neutralne budynki.
Enemy building captured. Training.
Tutaj będę teraz szkolił kanonierów, ponieważ chcę mieć skuteczną tutaj obronę.
Enemy units detected.
Chociaż ten posterunek się przyda. Jednak
Show me what to do. Of course.
So this is what they call community service.
Wolf transport to go. I got transport right here.
Where's that food you promised?
na bieżąco trzeba szkolić jednostki.
Training. Training.
I tak jest najlepiej.
Yes?
I swear.
Enemy units detected.
Teraz wysadzimy
Where do you like to go?
tutaj jednostki.
So this is what they call community service.
Building.
Ja zrobię trochę
Let's test the equipment.
płaszczek
See you there.
oraz korzystam moje pancerniki, żeby zniszczyły te działa.
Select target.
O, niestety, jak widać, uciekają jednostki. Niestety.
I will show you around.
Conscript excited to fight. Yes, sir.
Insufficient funds.
Ready to fight for Union.
Jest tak.
Huh?
Moje transportery popłyną po kolejne jednostki.
Me?
Seafaring patriots. Smite them down.
Insufficient funds.
Flak trooper doing my time.
Our ally is under attack.
Stand together and fight, comrades.
No. Teraz należy zniszczyć te działa i na spokojnie będzie można
Woe unto our
Insufficient funds.
przejść stroną.
Enemy units detected.
Destroy them.
Yep.
Mam jeszcze armię kanonierów, którą mogę zaatakować.
A unit is under attack. Unit lost. Insufficient funds.
They have it coming. Flak trooper doing my time. Is he next?
Fully charged.
No. Cóż.
Insufficient funds.
Conscript excited to fight. As fast as I can.
How is everything? Let me show you my nice. Where do you like to go?
This is nice clothes. Oh, okay. Moving.
Just wait till I get these chains off.
Batteries fully charged.
We serve glorious Union.
So this is what they call community service.
Insufficient funds.
Bullfrog transport.
Okej.
A little cruise.
Teraz wysyłamy kolejnych. Już to będzie ostatnia partia ludzi.
Everything's stable. Batteries fully charged. Ready the modifications.
Enemy units detected.
Flak trooper.
A ja zaatakuję
Insufficient funds.
moją tutaj armią Tam. Teraz
I am ready if you're ready.
jeszcze kolejne płaszczki, które się wyprodukowały.
A unit is under attack.
Oraz wyślę
How is everything?
Unit lost.
wszystkie moje transportery
Insufficient funds.
Watch out for anti-air.
z piechotą, ponieważ później będziemy musieli się dostać tutaj i zniszczyć ten budynek, który się tutaj znajduje.
Bullfrog is here for you. Let me show you my tricks.
A żeby zniszczyć, to można taki patent wykorzystać, że się wykorzysta tą tutaj oto stronę,
Batteries fully charged.
żeby zaatakować z dwóch stron. Sojusznik zaatakuje od tej wraz z moimi płaszczkami, a moja piechota zaatakuje od tej strony. Tu, na mapę pokazuję. No.
I got transport right here. Getting a little seasick? Where do you like to go? Who needs a ride?
Przy okazji zbieramy punkty na zrzuty, znaczy ogólnie na umiejętności.
Orbital truck ready.
Teraz widać, że moja armia piechoty jest trochę duża.
How is everything? I got transport right here.
Enemy units detected. A unit is under attack.
This is nice clothes. We march to victory. I go. Field promotion, here I come.
Unit lost.
No.
Of course. It's them.
Więc teraz tak. Niech mój sojusznik zaatakuje tutaj wraz z moimi
We will take the area and drive them back.
Supermagnetic satellite ready.
płaszczkami.
Circuit's clean.
Our ally is under attack.
Reversion all set. Powering up.
Select target. A unit is under attack.
A myślałem, że mi się uda. A myślałem, że zdążę. Cóż, nie zdążyłem niestety.
Our ally is under attack.
Bullfrog transport.
Teraz podwkładam wszystkie jednostki
Is it time? Yes, sir.
do transporterów.
Have we won yet? I can do. Yes, sir. Oh, okay.
Unit lost.
Let's test the equipment. Running cool. Let's see what happens.
Select target.
Sobie zużyję ten budynek.
A unit is under attack.
Jak widzicie, zlatują
Enemy units detected.
Any volunteers?
podniesione przez elektromagnes wcześniejsze pojazdy wroga. No.
Surge!
Dobra.
Objective complete.
Udało się wykonać to zadanie.
Circuits clean. Altering locomotive.
Where's that food you promised?
Dreadnought and her crew are ready.
The port bases are destroyed. Excellent. Now focus your attacks on the Imperial garrison and eliminate the Empire from this vital port.
Whatever.
Yes, no problem.
Enemy base detected.
Zostały jakieś tutaj jednostki. No już nie chcę. Sobie zostaną.
New objective received.
A ja teraz. Tutaj zrzut.
Comrade, if you are still loyal to the cause, come to my aid.
What's it gonna be?
Our ally is under attack.
All right.
Cóż, ty sobie rób co chcesz.
Resuming operations.
Stingray.
Our base is under attack.
A ja poślę moje jednostki.
Reset position.
On our soil, they will pay.
Get the coils ready.
This is nice coat.
Okej.
Beats being in the gulag.
Dobra.
Whatever. All right. Okay, but then I rest.
Our ally is under attack.
Whatever.
I will show you around.
Our ally is under attack.
How is everything? So long.
Is it time?
Dobrze, więc tutaj już jednostki zostały przygotowane na szturm z tej strony południowej.
A unit is under attack.
Everything stable. Stingray. Running cool. Circuits clean. Stingray. Ready the modifications.
A teraz chcę, żeby mój sojusznik zaatakował właśnie tutaj.
Assembling assault force.
This is nice coat. I can do. Oh, okay.
A unit is under attack.
I go.
Unit lost. Enemy units detected.
Throw the fire!
Takiej armii nic nie powstrzyma.
Enemy base detected.
Się tutaj znajduje. Moje poważniki zaatakują.
Circuits clean. Okay, just a second. We're going.
I już zaczynajmy niszczyć oto właśnie ten budynek.
I supposed to do something?
My palace. You leave that alone. You will suffer for this.
Sir.
No cóż, niestety moje jednostki tutaj zostały. No cóż.
A unit is under attack. Orbital drop ready.
I nie mogą strzelać, ale to na spokojnie.
What in the name of Lenin are those things?
Okej.
For
No i już koniec tak naprawdę misji.
Select target. Warning, a nanoswarm hive has been detected. Supermagnetic satellite ready.
just like training video. Catch this.
Objective complete.
Throw the fire.
Unit lost.
Finally, the real thing. Hurrah! Oh, okay.
A unit is under attack.
Yes! Excellent job. The port is ours, and the Empire is on the run now.
No.
Więc to już jest koniec tej misji. Jak sami najprawdopodobniej zauważyliście. Ja was żegnam. Wybaczcie, że nic nie mówiłem, no ale jak sam mówiłem, nie mam na jaki temat się wypowiedzieć. Jeszcze raz wam mówię, żebyście napisali mi w komentarzach, na jaki temat mam się wypowiedzieć. No. To żegnajcie. Do jutra, czyli następnego odcinka. Cześć jeszcze raz.